We wczorajszym referendum w Piotrkowie uprawnionych do głosowania było ponad sześćdziesiąt jeden i pół tysiąca mieszkańców miasta. Aby zostało uznane za ważne, do urn musiało pójść co najmniej trzy piąte wyborców biorących udział w ostatnich wyborach na prezydenta miasta, czyli minimum siedemnaście tysięcy osiemset czterech uprawnionych.
O to walczyliśmy przez długie lata. Uważam, że nieważne jak się zagłosuje, ale na referendum trzeba pójść.
Mieszkam tutaj i każdy powinien przyjść i zadecydować, czy, czy jest za, czy nie.
Staram się uczestniczyć w życiu miasta. Uważam, że takie referendum ma swój sens głęboki. Wydaje mi się, że chociażby po to, żeby władza wiedziała, że jest ktoś, czy coś, czy instytucja, czy jakaś siła, która może, prawda, w pewien sposób zmienić.
Dzisiejsze wyniki wskazują, że zagłosowało niewiele ponad cztery tysiące osób, a to oznacza, że frekwencja wyniosła zaledwie siedem procent.
Ja nie byłam na referendum, bo mnie to nie interesuje.
Pieniążki poszły w błoto. Nie wiadomo, na co liczyli, czy chcieli nas y, rozbawić, czy chcieli, czy naprawdę wierzyli w sukces.
Inicjatorem referendum była Piotrkowska Inicjatywa Obywatelska, zarzucająca prezydentowi między innymi obciążanie mieszkańców podwyżkami lokalnych opłat.
Mamy cztery tysiące osób, które nas poparło. Myślę, że nawzajem zaszczepiliśmy w sobie taką nutkę obywatelskiej postawy. Przecież ci ludzie, którzy zagłosowali, oni nie znikną dzisiaj. Myślę, że oni będą się jeszcze bacznie przyglądać nowym obietnicom prezydenta.
Prezydent Piotrkowa, który namawiał mieszkańców miasta do zbojkotowania referendum, pozostanie na stanowisku.
Jestem zbudowany postawą mieszkańców Piotrkowa Trybunalskiego. Serdecznie dziękuję za tę roztropność, za dokonanie właśnie takiego wyboru w postaci nieuczestniczenia w takiej inicjatywie.
Ta kadencja samorządów, a szczególnie jej ostatni rok, to istny sezon na referenda. Podpisy na listach, które miały doprowadzić do odwołania władz samorządowych różnego szczebla, zbierane były też w Głownie, Tuszynie i Łodzi. W żadnym z tych przypadków organizatorom nie udało się pozyskać wymaganej liczby podpisów, choć wielu uważa, że tylko dzięki swoistym metodom przekonywania oponentów Hannie Zdanowskiej, prezydent Łodzi, udało się uniknąć szczególnie pierwszego referendum. Łódzka pani prezydent przewodzi za to w rankingu samorządowców najchętniej zgłaszanych do referendów. W ciągu niespełna trzech lat jej kadencji takie próby czyniono dwukrotnie. Obecnie podpisy na rzecz referendum w naszym województwie zbierane są w Sieradzu i Brzezinach, gdzie grupa niezadowolonych mieszkańców chce odwołać Radę Powiatu. Powód to prywatyzacja szpitalu, w wyniku której doszło do zwolnień pracowników i likwidacji kilku oddziałów.
A w studiu gościmy prezydenta Sieradza, pana Jacka Walczaka, pan Michał Terka, inicjator akcji referendalnej w Sieradzu.
Dobry wieczór.
I został z nami politolog, Uniwersytet Łódzki, doktor Hubert Horbaczewski. Panie prezydencie, pan też będzie namawiał sieradzan do tego, żeby nie szli do referendum?
<clears throat> Jeszcze daleka droga do referendum, na razie zbieranie podpisów.
A jeżeli zbierze się tak wymaganą liczbę podpisów, i czy tak naprawdę to dobra droga i czy dobra lekcja demokracji, kiedy władza namawia ludzi, nie idźcie.
Nie, nie będę namawiał do tego, żeby nie uczestniczyli, natomiast trzeba wiedzieć, że to nie jest, jak niektórzy twierdzą, obywatelski obowiązek, tylko to jest prawo. W związku z tym, jeżeli ktoś zostanie w domu, no tylko dlatego, że będzie miał przekonanie, że może się włączyć niestety do grona tych, którzy przyspieszą zmianę moją na tym stanowisku.
Boi się pan?
Nie, nie, nie. Ktoś, kto się boi, to nie powinien w ogóle być na tym stanowisku. Jestem przyzwyczajony do tego, że ciągle poddawany jestem presji raz z jednej, raz z drugiej strony i są duże oczekiwania. No, naj, takim większym oczekiwaniem jest tworzenie miejsc pracy, chociaż wiadomo i wszyscy to wiedzą, że prezydent akurat w najmniejszym stopniu tworzy miejsca pracy. No może tworzy warunki do tworzenia miejsc pracy, ale na pewno bezpośrednio nie buduje fabryk. W związku z tym oczywiście liczę się z tym, że, że są mieszkańcy Sieradza niezadowoleni. Mam z nimi kontakt codziennie, natomiast teraz, w tej chwili akurat mam no, niespotykaną jak dotąd ilość mieszkańców, którzy mi dodają otuchy i mówią, niech pan się nie przejmuje, będzie wszystko dobrze i nie będzie żadnego referendum i na pewno jeżeli już będzie, to na pewno się ono nie uda. Człowiek na takim stanowisku musi ciągle jednak patrzeć na to, że, że jest i że to jest fotel przechodni. Prezydentem się nie jest przez całe życie, tylko się bywa. To jest stanowisko, które można sprawować jeszcze w tej chwili kilka kadencji, tak? Jak długo można, ile sił starczy. Ja w każdym razie czuję się mocno zmobilizowany przez mieszkańców, którzy w tej chwili mi dodają otuchy.
Proszę powiedzieć, czy warto organizować referendum właściwie na rok przed wyborami samorządowymi? Mieszkańcy za rok będą mieli e, możliwość wypowiedzenia się.
Ja myślę, że tak naprawdę nigdy nie ma dobrego czasu, żeby zorganizować referendum. I ten czas, o którym teraz mówimy, jest jakby powieleniem tego, co działo się w Łodzi w dwa tysiące dziewiątym roku. Tu też udało się przeprowadzić skuteczne referendum, przypomnę, rok przed wyborami do samorządu. Także jeżeli w Łodzi się udało, jeżeli udało się już w Gliwicach, jeżeli się już udało w Elblągu, zawsze warto.
Ale czy warto na rok przed wyborami? Za rok wyborcy i tak, i tak zdecydują.
Pan Walczak powiedział o tym, że prezydent potrzebuje mobilizacji i my jesteśmy takim jakby ciałem nad nim nadzorczym. My przez to, że działamy grupą obywateli, mówimy panu prezydenta, proszę myśleć o mieszkańcach nie co cztery lata, ale proszę myśleć o mieszkańcach przez cztery lata. I to jest takim naszym naczelnym hasłem. My mamy bardzo konkretne zarzuty do pana prezydenta. My mówimy o zadłużaniu miasta, my mówimy o czterdzieści jeden milionów, czterdzieści jeden milionów, do tego zadłużenie Miejskiego Przedsiębior-, Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji, które też jest spółką miejską, które wynosi ponad pięćdziesiąt dwa miliony złotych.
Tak, wskazujemy te czterdzieści jeden milionów złotych, zbyt kosztowna rewitalizacja starówki.
To też, panie prezydencie, powinno się liczyć do, do zadłużenia miasta. I rozmowy na temat tego, że zadłużenie miasta jest tylko na poziomie czterdziestu jeden milionów, to jest, to są nieszczegółowe. Mówimy o wysokich opłatach, bo z tytułu tego, że Sieradz ma wysokie ceny, Z tytułu tego, że Sieradz ma wysokie ceny za wodę, za ścieki, za opłaty od śmieci, za podatki od nieruchomości, pan prezydent celnie wspomniał, no nie, mogę, nie może do Sieradza przyjść inwestor, bo jeżeli wysokie są koszty, no nie ma jak pozyskiwać ludzi, nie ma jak pozyskiwać nowych miejsc pracy. My mówimy tutaj też,
Czy nie warto tego roku spożytkować na prowadzenie intensywnej kampanii wśród mieszkańców i po prostu za rok stanąć do wyborów?
ja powiem tak, my rzeczywiście prowadząc działania referendalne rozmawiamy z mieszkańcami, my uświadamiamy, my mówimy, że Sieradz to nie jest tylko piękna rewitalizacja, ale my mówimy, że w Sieradzu marnuje się pieniądze, prezydent nie przestrzega prawa. Ja przypomnę taki najjaskrawiejszy, taki najbardziej intensywny przykład to taki, że mając tytuł do wypłaty miliona złotych na rzecz właściciela nieruchomości pod Urzędem Miasta, prezydent dopuścił do tego, że na konto Urzędu Miasta wszedł komornik.
Bo to są bardzo...
To jest sytuacja w Polsce niespotykana. Marnuje się pieniądze też,
Żeby zakończyć ten wątek finansowy, panie, panie prezydencie, krótko, sprawa zadłużenia i sprawa komornika.
No spokojnie. Jeżeli chodzi o zadłużenie miasta, Sieradz jest na sto czterdziestym pierwszym miejscu ze wszystkich miast powiatowych w Polsce, a tych miast powiatowych jest dwieście sześćdziesiąt.
ale trzeba połączyć.
E, kilka, w związku z tym jesteśmy w dwie trzecie stawki. W województwie łódzkim jesteśmy na dziesiątym miejscu spośród dziesięciu, dwudziestu. W związku z tym ja wcale nie uważam, żeby Sieradz był mocno zadłużony. Zresztą zadłużenie jest, to o tym trzeba pamiętać, zadłużenie miasta i w ogóle wszelkiego rodzaju zadłużanie i inwestycje to są rzeczy, na które muszą wyrazić zgodę radni. Radni, radnych jest dwudziestu jeden. Tych radnych trzeba przekonać i oni z wielką roztropnością podejmują takie decyzje i też bardzo niechętnie patrzą na zadłużenie miasta. Jak zostawałem prezydentem w dwa tysiące szóstym roku, zadłużenie było ponad czterdzieści procent. W tej chwili jest trzydzieści sześć procent.
Proszę połączyć zadłużenie z M P W I K.
Spokojnie.
To nie może tak być, że czterdzieści jeden milionów złotych jest miasto, a pięćdziesiąt dwa miliony złotych.
No, przepraszam, ale no, Michał, no daj spokój, no przepraszam no, za, za kolegę młodszego, bo nie umie się zachować.
Ale ja nie jestem z panem prezydentem osobowo, panie Walczak.
Chciałbym, chciałbym tu podpowiedzieć, chciałbym tutaj powiedzieć, że wyuczone spektakle telewizyjne nie pomagają w takiej sytuacji.
Proszę połączyć. Nie pomagają.
Ja myślę, ja myślę, że dużo lepiej byłoby się zmierzyć w wyborach za rok.
Ta dyskusja między panami jest bardzo ostra, nie tylko tutaj w studiu.
Oczywiście.
Ja wyczytałam, że zarzuca pan panu Michałowi Terce tak naprawdę frustrację po nieotrzymaniu intratnego stanowiska. Jak pan odeprze ten zarzut?
To jest najcięższy zarzut, który prezydent wytoczył i to tak naprawdę pokazuje jego arogancję i jego nieposzanowanie drugiego człowieka. Ja nie wspomnę o procesach sądowych, które prezydent przegrał z dyrektorem Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej. Musiał wypłacić pięćdziesiąt tysięcy odszkodowania. Nie wspomnę o pracowniku referatu, referatu, jednego z referatów Urzędu Miasta, któremu, z którym przegrał, który, w którym odbyły się trzydzieści dwa procesy. Przegrał pan tą sprawę, musiał pan wypłacić już jedenaście tysięcy. W toku są następne postępowania. To pokazuje, jak konfliktowym człowiekiem jest pan Walczak i to pokazuje.
Wyborcy, wyborcy zaufali mu jednak powtórnie.
Ja mam tutaj ze sobą przygotowaną ulotkę wyborczą pana Walczaka z dwa tysiące szóstego roku. Muszę państwu powiedzieć, że na czerwono odznaczyłem te punkty, które pan Walczak nie zrealizował. Z dwudziestu czterech postulatów cztery zostały zrealizowane.
Tak naprawdę, panie prezydencie, to ja nie wiem, mieszkańcy panu zaufali, a ma pan y, czelność mówić, że wszystko jest w porządku. No przecież gdyby pan miał odrobinę, <clears throat> odrobinę, odrobinę dobrego gustu, czy odrobinę dobrego smaku, to powiedziałby pan, słuchajcie, rzeczywiście nie udało mi się tego zrealizować, program można podrzeć, rezygnuję.
Panowie, do końca programu zostało nam sześć minut. Proponuję kampanię referendalną przenieść na ulicę Sieradza.
Wie, wie pani co, ja chciałbym się do tego odnieść, ponieważ tu kolega drze moje, moją ulotkę
Panie prezydencie, powiedział pan wyraźnie, że pan...
Z dwa tysiące szóstego roku.
wyborczą z dwa tysiące szóstego roku. Proszę, aktualna, kolorowa, bardzo ładna ulotka.
Ale proszę nie pokazywać mi z dwa tysiące dziesiątego roku, tylko proszę opowiedzieć o dwa tysiące dziesiątym.
Ja mam swój egzemplarz i proszę powiedzieć, że w dwa tysiące dziesiątym roku był.
Mówił pan o oświetleniu niebezpiecznych miejsc. Pan w Sieradzu
Jest
Przepraszam, pan
wyłącza latarnię.
oczywiście dwa
prezydent wysłuchał spokojnie,
Tak nie może być.
tysiące dziesiąty rok, odbyły się wybory, zostałem rozgrzeszony i zostałem powołany na kolejną kadencję.
pan prezydent wysłuchał spokojnie pana zarzutów.
Szanowni Państwo, tutaj jest kolorowa tym razem. Ja wiem, że to wszystko jest wyuczone, tego się można nauczyć naprawdę.
dwa tysiące szósty rok.
I tu jest kolejna ulotka, z której już widzę, że dziewięćdziesiąt procent zostało zrealizowane. W związku z tym spokojnie, będzie przyszły rok, będzie, będą, odbędą się wybory.
Panie prezydencie, powiedział pan, że referendum się pan nie boi, ale w dwa tysiące czternastym roku staje pan do walki o władzę, o fotel prezydenta Sieradza?
Bardzo proszę pana... Nie, oczywiście, że nie. Tak, bardzo chętnie i ja muszę powiedzieć, że wręcz odwrotnie. Jeżeli komukolwiek się wydaje, że, że ja w strefie, to nie, bo tego typu zachowania powodują, że we mnie taka narasta energia i zapotrzebowanie na to, żeby jeszcze raz się dać do dyspozycji mieszkańców, to mieszkańcy Sieradza zdecydują, kto nimi będzie kierował. Staram się nie używać słowa rządził, kierował, bo myślę, że takie słowo jest bardziej na miejscu. Mamy w tej chwili społeczeństwo obywatelskie i mam nadzieję, że to społeczeństwo dorośnie do tego, do swoich, do swojej roli i że w tej chwili nie da się podpuścić koledze młodszemu, z którym do niedawna byliśmy w jednej organizacji.
Mam takie same doświadczenie samorządowe jak pan.
Bardzo bym chciała poprosić o wypowiedź naszego eksperta, który przysługuje, przysłuchuje się tej e, polemice. E, czy referendum to wspomaga rozwój społeczeństwa obywatelskiego, czy tak naprawdę to jest gwóźdź do trumny dla demokracji?
Więc y, nie ma tutaj prostej odpowiedzi. Y, Ja zawsze słysząc o takich inicjatywach referendalnych jestem w, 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 w pewnym rozdarciu. To znaczy z jednej strony bez wątpienia referendum jest potrzebne, tak? To znaczy potrzebne jako instytucja kontrolna, zwłaszcza, ale też nie tylko, w sytuacjach ekstremalnych, kiedy mieliśmy chociażby sytuację przed kilku laty w Piotrkowie, prawda, kiedy no, trzeba było odwołać, tak, trzeba było, trzeba było odwołać prezydenta.
Prezydent zasiadł na ławie oskarżonych, po prostu.
Także bez wątpienia ta instytucja jest potrzebna. Z drugiej strony niestety patrząc na praktykę polityczną, mam wrażenie, że niestety społeczeństwo obywatelskie jest przez referenda, przez inicjatywy referendalne, te odwoławcze, nierzadko psute. Ja nie, nie, nie odwołuję się teraz w tej chwili do przypadku Sieradzkiego, bo, bo, bo rozumiem, że pani redaktor pyta w ogóle, tak? Nie, nie o przypadek sieradzki.
Tak. Pytam o zasadę i szczególnie zależy mi na tym, na pana opinii, czy warto organizować referendum rok przed wyborami?
A to psucie, to psucie społeczeństwa obywatelskiego polega na tym, że jak gdyby prowokuje to urzędujących prezydentów, burmistrzów i tak dalej, wójtów Do zachowań, które ja tutaj podziwiam, prawdę powiedziawszy, pana prezydenta Walczaka, który tutaj jasno na początku powiedział, że nie będzie nawoływał do pozostania w domu swoich obywateli, bo to niestety jest tak naprawdę, jeżeli chodzi o taką prostą strategię, jest to jedyna skuteczna strategia.
No jak słyszeliśmy, nawet premier nawoływał ludzie, warszawiacy, nie chodźcie na referendum.
Tak, ale no właśnie, no właśnie, ale jeżeli... No,
Nie przekonywał w ten sposób, zagłosujcie, Hanna Gronkiewicz-Waltz to najlepsza prezydent dla Warszawy, tylko wyraźnie namawiał, by do, na to głosowanie nie pójść.
tak, no i właśnie takie nawoływanie jest psuciem demokracji. Jest psuciem demokracji, jest psuciem społeczeństwa obywatelskiego, bo raczej należy nawoływać, znaczy tu rozumiem, że pan prezydent nie ma żadnego, żadnego powodu do tego, żeby nawoływać, żeby, żeby jednak mieszkańcy poszli do referendum. Niestety logika referendum odwoławczego jest taka, że na referendum idą zazwyczaj ci, którzy chcą z danej funkcji daną osobę odwołać. Ci, który, którzy, którym się podoba sposób zarządzania miastem, gminą, pozostają, pozostają zazwyczaj w domu. W związku z czym jedyne, co może tak naprawdę uratować tego, który kogo stanowisko zostaje poddane takiemu referendum odwoławczym, jest niska frekwencja. I tutaj myślę, że można by próbować zmienić samą konstrukcję referendum. Pojawiły się takie propozycje, chociażby już nawet ze strony premiera chyba wysuwane, żeby wymagana liczba głosów do odwołania z danej funkcji była co najmniej tą samą liczbą głosów, która, która została oddana na danego kandydata w, na danego kandydata w wyborach. To myślę...
A referendum na rok przed wyborami samorządowymi, przecież sieradzanie za rok będą wybierać.
Znaczy i tutaj z panem się też w pełni zgadzam, że to, oczywiście wszystko zależy od sytuacji. Jeżeli jest taka konieczność, no w Piotrkowie wtedy pamiętam, że to było chyba pół roku przed wyborami.
Tak.
Tak? Także to, no, te, te, takie sytuacje się zdarzają i to nie, musi, nie możemy tutaj stawiać jakiejś karencji. Jeżeli trzeba, jeżeli jest istotny powód ku temu, naprawdę istotny powód, to każdy miesiąc przedłużającej się danej władzy szkodliwej jest z punktu widzenia danej struktury gminy, miasta, powiatu, jest szkodliwy. Tak? W związku z czym tutaj trudno o tą karencję, o, o, o jakiejkolwiek karencji mówić. Natomiast tak już mówiąc jednoznacznie i prostym tekstem, uważam jednak mimo wszystko, co wynika po części z materiału, który Państwo wyemitowaliście na początku, na początku tej rozmowy, że mimo wszystko refer- instytucja referendum odwoławczego jest w Polsce nadużywana i mówię, nie odnoszę się do sytuacji sieradzkiej, bo szczerze mówiąc nie znam szczegółów tej sytuacji, w związku z czym nie chcę tutaj w żaden sposób się, w żaden sposób się, się wypowiadać. Natomiast bez wątpienia jest to ta, ta instytucja nadużywana.
A czy takie wcześniejsze referendum, to znaczy referendum na rok przed wyborami, to nie jest doskonała okazja na długą, skuteczną niekiedy kampanię wyborczą?
Ja chciałem powiedzieć, że Komitet Referendalny Sieradz Przyjazny Mieszkańcom, jest, można znaleźć nasze postulaty na stronie w w w kropka referendum sieradz kropka p l.
Nie, do naszego komitetu nie należą żadne osoby związane z partiami politycznymi. Jesteśmy mieszkańcami Sieradza, nie mamy aspiracji politycznych i ja też nie będę kandydował na fotel prezydenta miasta Sieradza. Chcemy jasno to zaznaczyć i o tym mówimy mieszkańcom. Musimy sobie uświadomić pewne procesy, tak jak Państwo powiedzieli. Budowanie społeczeństwa obywatelskiego polega na tym, że trzeba obywatelom mówić, że coś jest nie w porządku, trzeba to zmienić, nie, nie, nie bądźcie obojętni, idźcie, wyraźcie się, idźcie, oddajcie głos.
A przecież można to wszystko robić, nie organizując kampanii referendum odwoławczego.
Ja myślę, że to jednak referendum ma największą siłę oddziaływania i już pewne decyzje, które zostały podjęte przez pana prezydenta, przez pana Walczaka, polegające na tym, że obiecał, obiecał obniżenie opłat za śmieci, obiecał wprowadzenie budżetu obywatelskiego i obiecał wprowadzenie czy założenie inkubatora przedsiębiorczości w Sieradzu. To są te postulaty, o których my mówimy, których w Sieradzu nie ma. Czyli już teraz mogę powiedzieć, że, opłac- że, opłaciło się,
Mamy minutę do końca programu. Podał...
Nie.
że opłaciło się zrobić,
Wesprzeć nieco to, co pan...
Nie, no szanowni państwo, widzę, że tutaj coś pan Michał
podjąć taką inicjatywę, ale to jest, panie prezydencie, to najważniejsza, jeszcze
Mamy,
traci,
najważniejsza kwestia,
przepraszam, mamy minutę
traci.
którą chciałem podjąć.
do końca programu. Powiedział pan wyraźnie, gdzie można znaleźć postulaty państwa. Rozumiem, że na stronach
Referendum sieradz kropka p l.
Nie, no ja się staram zachować tutaj spokój, chociaż widzę, że
Urzędu Miasta możemy znaleźć odpowiedzi na te zarzuty.
Ja też.
tutaj młody kolega, proszę bardzo, zachowuje się, jakby miał e, robaki co, naj, co, naj, co najmniej.
Panie prezydencie, krótko. Krótko argumenty merytoryczne.
A może pan?
Argumenty merytoryczne.
Szanowni, no trochę kultury. Michał, no trochę, trochę kultury,
Z pana strony,
Panie
Michał, no.
bardzo proszę, ogłady
prezydencie, zarzuty finansowe. Gdzie można znaleźć wyjaśnienie tych spraw?
No oczywiście wie, wielokrotnie już od, odpowiadałem Michałowi również na interpelację radnym.
Gdzie można znaleźć odpowiedzi na te pytania?
panu Terce.
Michał jest radnym powiatowym, składał, składa
Pan Terka.
Panie prezydencie, na stronach Urzędu Miasta, gdzie można znaleźć odpowiedzi na te konkretne zarzuty?
się oczywiście w zakładce w B I P, wszędzie, wszędzie są informacje,
Zakładka B I P, czyli Biuro Informacji Publicznej.
jak najbardziej, Biuletyn Informacji Publicznej, tam są, tam są informacje.
Proszę Państwa, i tą kampanią referendalną, która troszeczkę z ulic Sieradza przeniosła się do naszego studia, kończymy nasze dzisiejsze wydanie
A to co, to, co Michał powiedział, że trzy, trzy już te argumenty wygrał, nieprawda.
Proszę powiedzieć o swojej małżonce.
programu. Łódzkie Forum, przypominam, w każdy poniedziałek o godzinie dwudziestej.
dwa tysiące osiemset bezrobotnych w Sieradzu. Dlaczego pan nie pomaga wszystkim ludziom?
Myślę, że ta kampania referendalna będzie się jeszcze toczyła.
Pozdrawiam wszystkich mieszkańców Sieradza, życzę
Bardzo dziękuję
Dziękuję panom za udział w
dobrej nocy.
za głos.
studiu, za dyskusję, Państwu za uwagę.
Dobranoc.
Do widzenia.